To oznacza, że licznik bije, ponieważ jeżeli mamy taki raport przedstawić w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to znaczy, że te działania musimy prowadzić w dwa tysiące dwudziestym trzecim, a do dwa tysiące dwudziestego trzeciego zostało nam nieco ponad dziewięć miesięcy. Więc jak rozumiem, że to jest ten moment, kiedy tak naprawdę firmy muszą poważnie o tym myśleć.
Jaka jest skala tej zmiany w Polsce? To jest około trzech tysięcy firm, które zostaną objęte nowymi wymogami, a obecnie właściwie szacujemy, że jedynie dziesięć procent z nich, dziesięć procent, proszę Państwa, jedynie dziesięć procent z nich jest już teraz na jakimś etapie przygotowywania, czy też jakimś poziomie już wdrożenia raportowania E S G.
Że jeżeli nie przemawiają te argumenty takie pozytywne, że, że, że w tym kierunku idziemy, no to, to przywołałbym argument, no ten proces jest nieodwracalny, w związku z czym im szybciej się z nim oswoimy i go wprowadzimy, tym będziemy w nim lepsi i, i stworzymy różnice, które mają znaczenie.
Czekają też na, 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 na partnerów. To nie chodzi oczywiście tylko o, o takich, powiedzmy, stricte sponsorów finansowych, ale też różnego rodzaju czy wolontariat pracowniczy, czy, czy aktywności w postaci jakiejś współpracy szkoleniowej. Nasi, nasi, nasi zawodnicy są świetnymi motywatorami, świetnie pokazują przedstawicielom firm, w jaki sposób warto dążyć do celu.
W tym momencie myślę, że możemy już o tym mówić, że E S G, jak gdyby zgodność z E S G, implementacja E S G to jest warunek przetrwania na rynku biznesowym. To już po prostu nie, nie jest jakiś tam dodatek, to jest warunek przetrwania. Takie są oczekiwania chociażby w przetargach i to już też w Polsce. Także po prostu nie ma innej drogi na ten moment dla, dla biznesów, które chcą się rozwijać i rosnąć w siłę.